Ewangelia według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto Anioł Pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej Małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi Syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechu. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie, powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił Anioł Pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Patrząc na świętego Józefa, możemy dostrzec, jak bardzo jest on konsekwentny w swoim działaniu, jak bardzo jest odpowiedzialny za Maryję i dzieciątko w jej łonie, pomimo że on sam nie począł tego dziecka i wiedział o tym. Dzisiaj wielu mężczyznom brakuje takiej właśnie Józefowej męskości. Często mężczyźni uchylają się odpowiedzialności, zamiast wziąć ją na siebie. Czy dawniej ta męskość wyglądała jakoś inaczej? Może warto przyjrzeć się postawie świętego Józefa i zacząć, tak jak on, brat, brać odpowiedzialność za życie swoich bliskich. Błogosławionego dnia. Z Panem Bogiem.